Elo, elo, z tej strony OliwieN. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak najlepiej przejść nowy update, moim zdaniem. Znaczy, no tak też dużo osób mówi, że tak właśnie najlepiej, najszybciej. Dobra, więc wchodzimy i patrzcie. Po pierwsze, róbcie taski na lepsze kilofy. Znaczy nie, pierwsze co trzeba zrobić, to patrzcie. To kupcie sobie takiego peta. Znaczy, jak ma, ja go kupiłem za 800 tysięcy gemów i moim zdaniem naprawdę warto. On daje wam taką przewagę, że od razu możecie przejść. Po drugie, jak macie trochę czasu, to chwilę zostawcie na jakiś krainie, gdzie trochę macie więcej problemów, automina, żeby wam chwilę pokopał. Moim zdaniem. No i zdobywajcie te lepsze kilofy. Chociaż te akurat ja nawet nie mam wszystkich kilofów. Bo te rzeczy, znaczy te taski na lepsze kilofy, no one akurat są trudne. Znaczy, trochę. W ogóle przechodzenie do nowych światów jest giga łatwe, że można zrobić sobie auto mina i to chwilę przejść, ale taski akurat są trochę trudne. Może naprawdę nie mam tych poszczelenia awcze w tej grze. Ale jak dużo awczycie, to akurat nie są takie trudne, ale lepiej. No po prostu są dużo trudniejsze niż te z świata, ale nie jakoś też najtrudniejsze. Bo jeszcze moim zdaniem dobrze, żeby wykopywa, znaczy żeby... Może powinniście jeszcze kupować ten merchant. Bo tutaj czasami nawet są spoko rzeczy. No właśnie się zablokowałem. Dobra, poczekajcie, póki się oddala. Jakby co oddala się, jakby ktoś też miał tak spowodowane na O, a na I przybliża, więc dobra. Kupujcie jeszcze moim zdaniem nie to, tylko... Znaczy nie kupujcie, tylko patrzcie. Sprzedawajcie takie. Możecie sprzedawać, bo to się dużo tasa robi. Znaczy wcześniej dało więcej, ale teraz ciągle z tych się trochę tasa robić, ale mało. Ale jednak jak mam mało kemów, no to lepiej. Zawsze trochę coś zarobić. A tych to się moim zdaniem nie opłaca. Bo tylko raczej nikt nie kupuje i też mało zarabiasz. No dobra. Na scenie krainie oczywiście jak dużo awczycie, no to sobie zostawiajcie tam nocki czy coś. Moim zdaniem, no, kankantuanów, patrzcie, już aksolotów tych nie ma. Więc ich nie stopicie, więc... Znaczy, no więc już tak... Nie ma się jakoś bardzo to starać. No, no.
Titanica, znaczy zależy, jak dużo awczycie, to Titanica możecie stopić, chociaż też to ciężkie. No i moim zdaniem, jak wiecie, że nie stopy... Moim zdaniem, jak wiecie, że nie stopęciecie, słuchajcie, jak wiecie, że nie stopęciecie, że jak nie stopędziecie Titanica, to po prostu sobie lubcie te najsłabsze huge, no bo huge zawsze cokolwiek się przydadzą. No więc no. Popatrzcie w ogóle, poczekajcie, co ja znam. No widzicie w ogóle, patrzcie, jak się opłaca sobie kupić tego peta. Patrzcie, jak szybko tutaj wszystko kopię. Więc tak naprawdę stopicie tego peta, co ja wam pokazałem, to chyba jest jedna z najważniejszych rzeczy, którą musicie stopić, którą pokazałem na tym odcinku. Bo naprawdę to daje tyle przewagi. Nie, wszędzie tutaj są ciule XD. Może... Widzowie, ja to już szaleję. No naprawdę to daje bardzo dużo przewagi, to ten lepszy pet. A i oczywiście jak macie lepszy kilof, to najlepiej, żebyście wchodzili tam na dół kopać i możecie, bo tam się naprawdę dużo zarabia. Ja niestety nie mam takiego dobrego kilofa, no bo tutaj, jak mówiłem, nie awczę aż tyle. No i tam właśnie na dole najbardziej się opłaca awczyć, bo tam, znaczy kopać, jak nie awczycie, bo tak to wam samo tam przychodzi. Bo tam się dostaje za jedną lutę, z tego co ja pamiętam, 1000. A gemy na ulicy nie leżą. No. W ogóle w poprzednim odcinku też nikt nie napisał swojego niku, no więc znowu będzie konkurs na tego peta dalej. Teraz już kosztuje więcej, no więc jak widzicie, że nie ma żadnych, więc po prostu napiszcie. A jeszcze jak ktoś chce napisać, jeszcze jak ktoś napisze pod tamtym odcinkiem komentarz, że chce tego peta Axolota, to też mu tam, no więc śpieszcie się. No bo może niedługo już nie być tego. No, on jest bardzo ładny w ogóle. No więc no. W ogóle ile kosztuje taki gem? 31 tysiące ten? A taki? 3 razy 20 to 60. Co się nie opłaca, Kuba, tych nie opłaca się. A poczekajcie, a 30 razy 20 to 500? Nie, poczekajcie, bo moja matma nie jest najlepsza X. Znaczy, jakbym to obliczył dłużej, to bym wiedział, ale teraz wam powiem, jak chcecie kupować, to co się najbardziej opłaca, jakie gemy. 31 tysięcy.
31 razy 20, 620. Więc najlepiej chyba kupować te, ale poczekajcie jeszcze. 155 razy 3. Czekajcie, bo to już nie wiem, co ja robię. Bo ja sobie jakby co na kalkulatorze teraz obliczam, bo nie wiem, czy wy to będziecie widzieć. I 155 razy 3. Czekajcie, bo tak się... Poczekajcie, bo tak się tego nie oblicza, widzowie. Dobra, więc 155, 0, 0, 0 razy 3, 0, 0, 0, 0. Dobra, nie wiem, co ja obliczyłem, ale chyba najbardziej opłaca się, jak chcecie sobie zrobić huge'a, to te. Nie, szczerze mówiąc, to chyba w sumie najbardziej się chyba po prostu opłaca kupić huge'a, a nie gemy. No chyba tak, XD. Więc po prostu jak chcecie mieć huge'a, to kupujcie huge'a, a nie te gemy, bo one się nie opłacają. No i to chyba koniec. Po prostu to był taki krótki poradnik, jak szybciej przejść tą aktualizację, albo jak lepiej w nią grać w sumie, chyba. Dobra, nie wiem, XD. No, możecie dać łapkę w górę, jak się podobał wam odcinek czy coś. Widzieliście te pety? Chyba zasnęły. Dobra, dobra. A jeszcze możecie też otwierać te jajka. Bo może wam wyleci taki już. Mi nie wyleciał. Tylko po prostu go sobie kupiłem, bo tani był. No. Dobra, już nieważne, bo zaraz tutaj. Bo już przedłużam niepotrzebnie. No więc do zobaczenia, papa. Pa. Czekajcie. Pa, pa.